Witam Was, kochani. Chcę Wam dzisiaj pokazać nowy domek dla kurczaczków. Oczywiście jest to odchowalnik. Odchowalnik jest dwukomorowy. Tu jest jedna komora. Tu jest druga. Obie komory się otwierają w taki oto sposób. Jest też okienko zasłaniane pleksą, którą można wyjąć, kiedy jest za ciepło. Odchowalnik jest kupiony, używany. Pan, który nam go sprzedawał, zrobił go z jakiegoś mebla nieużywanego. Super sprawa, powiem Wam. Bardzo mi się podoba. Kurczaczki są e, na siateczce. Mają czyściutko, nie mają styczności z odchodami. Próbuję otworzyć, żeby Wam pokazać. Urosły trochę, prawda? Trochę są wystraszone. Mają fajne karmidełko. Zamkniemy. Dla mnie jest to bardzo wygodne. Otwieram szufladę, wyciągam brudną zawartość, wyrzucam, wkładam czystą i zamykamy. Jest poidełko. One mają już ponad tydzień. Wyszły fajne, takie kolorowe. Niektóre mają łapcie na nóżkach. Czyli są pomarańs-, pomarańsach. One są mieszane z araukanami, ze zwykłymi nioskami, z Cream Legbar. Są też australopy. Takie rozwiązanie z siateczką jest bardzo wygodna rzecz dla hodowców. Kurczaczki chowają się zdrowiej. Nie muszą tych, chodzić po tych odchodach.
Lubię na nie sobie posiedzieć, popatrzeć. Takie uspokajające jest dla mnie. Polecam taki odchowalnik dla, dla osób, które yy, rozmnażają sobie wszelakiego rodzaju ptactwo. W tej chwili odchowalnik stoi w piwnicy. Jest im cieplutko, a w środku jest około trzydziestu stopni, dlatego są pouchylane. Jak widzicie, tu mają uchylone okienka, żeby miały dostęp do świeżego powietrza. Gdybym chciała na przykład dwa rodzaje ptactwa sobie rozmnożyć, w jednym przepiórki, a w drugim kurczaczki, też by nie było problemu, bo tu się wstawia ściankę pomiędzy. Jest taka fajna przegroda i można dwa rodzaje hodować sobie ptactwa. Myślę, że parę tygodni im posłuży ten odchowalniczek. Jeszcze może Wam otworzę, jeszcze Wam raz pokażę. Jest parę fajnych niebieskich. I te niebieskie właśnie to są będą maransy. To mamy parę kurek niebieskich maransów i niebieskiego koguta. Co, maluszki, nie bójcie się, chodź. Nie, nie wyjdziesz. Zabieraj łapkę. Zabieraj łapkę. Zabieraj łapeczkę. No szybciutko. Myślę, że odchowalnik jest godny polecenia. Także w dzisiejszym odcinku byłoby to wszystko. Komu się podoba, łapka w górę. Trzymajcie się. Na razie.